Witam serdecznie i zapraszam do wysłuchania wykładu mistrza Roberta Brass, a tematem będzie Kundalini i Wniebowstąpienie. Drogą osobistego doświadczenia, jak mistrz powiedział mi wiele lat temu, jest droga mistrza. To jest ścieżka do wzniesienia. Kundalini w pewnym momencie angażuje się w drogę mistrza, podobnie jak O B E i zdolności psychiczne. Kiedy ludzie wznoszą się, nie są zabierani ani rozpuszczani z normalnej rzeczywistości fizycznej. Ich percepcja zmienia się, ponieważ ich przekonania i rozumienie dostosowują się do wyższej jaźni i większej rzeczywistości. Jest to niezbędne, ponieważ wyższa jaźń istnieje w absolutnej prawdzie w teraz, jak mówi Eckhart Tolle. To właśnie z tego powodu, jeśli chcecie dostosować się do waszej wyższej duchowej boskiej inteligencji, musicie żyć w rzeczywistej prawdzie na wszystkie sposoby. Normalni ludzie mają niewiarygodnie mieszane przekonania na temat życia, a zwłaszcza na temat rzeczywistości duchowej. Przekonania oparte na braku doświadczenia zwiększają dystans między ludźmi a ich wyższym ja. Tak więc, oczywiście, jeśli planujecie wznieść się i wejść do większej rzeczywistości, absolutnie potrzebujecie najbliższego możliwego wyrównania. Analogia. Wyobraź sobie, że energia normalnej osoby jest jak zatłoczony koncert rockowy rozdzierający uszy i że jego wyższe ja jest jak kamerton tonizujący piękną, wyraźną nutę. Wyższa jaźń jest oczywiście zagłuszona przez chaotyczny hałas. Proces oczyszczania systemu wierzeń usuwa jeden instrument na raz, a następnie tłumy, aż powstanie wystarczająca cisza, dzięki której można usłyszeć nutę wyższego ja. Kiedy jesteście tak blisko, jak to możliwe, wasza wyższa boska jaźń zaczyna manifestować się coraz ściślej we wszystkim, co robicie. Obejmuje to pobieranie wszelkich kreatywnych informacji, których potrzebujesz, niezależnie od tego, czy jest to muzyka, poezja, nauka, duchowa prawda, psychiczne postrzeganie czy objawienia. Proces ten jest związany z twórczym procesem inspiracji. Powszechnie wiadomo, że kreatywni muzycy, poeci, pisarze, naukowcy, każdy, kto ma jakąkolwiek twórczą pracę, pobiera informacje ze zbiorowej świadomości.
Działa to, ponieważ przekonania nie są zaangażowane. Tak więc wasz system wierzeń nie może przeszkadzać. Ale dla wszystkiego innego związanego z duchowym zrozumieniem życia i twojej jaźni, posiadanie zdyscyplinowanego systemu wierzeń opartego na prawdzie jest kluczowe. Oto jak powstałem i jak uzyskałem dostęp do inspirujących informacji dotyczących mojej pracy. Proces oczyszczania systemu wierzeń. Polecono mi, abym zdemontował mój system wierzeń, a następnie inteligentnie odbudował go od zera. Powiedziano mi, abym był zdyscyplinowany w moim podejściu i wykorzystał osobiste doświadczenie, logikę i zdrowy rozsądek do zbudowania nowego podstawowego systemu wierzeń, na którym będę mógł kontynuować moje dążenie do prawdziwego oświecenia. Pojęcia w tym artykule odnoszą się bezpośrednio do Kundalini i ogólnie do rozwoju duchowego. Dzieje się tak dlatego, że jeśli macie jakieś sprzeczności w waszym podstawowym systemie wierzeń, to źle dopasuje was do waszej wyższej jaźni i spowoduje problemy, kiedy wkroczycie w większą rzeczywistość poprzez przebudzenie i podniesienie Kundalini. Nowe podejście do życia i większa rzeczywistość duchowa. W połowie lat osiemdziesiątych doświadczyłem poważnego wyzwania związanego z systemem wierzeń. Rażące sprzeczności powstawały na każdym kroku między moimi ciągłymi trudnymi doświadczeniami życiowymi a powszechnie akceptowanymi koncepcjami rzeczywistości duchowej New Age. Starałem się zrozumieć i zintegrować moje doświadczenie z tym paradygmatem, będąc zmuszonym raz po raz do zaakceptowania nielogicznych kompromisów. Ale adaptacja mojego doświadczenia życiowego wkrótce stała się niemożliwa i zacząłem się dusić pod jego niezręcznym ciężarem. Popularny model szybko stał się niewykonalny w sensie praktycznym. Albo szalałem i doświadczałem konsekwentnych, powtarzalnych złudzeń, podobnie jak wszyscy ludzie, którym pomagałem, albo coś było zdecydowanie zepsute w centrum Danii. Jak wielu ludzi na przestrzeni wieków, spędziłem życie szukając duchowej prawdy i sensu życia. Przez wiele lat siedziałem w grupach rozwojowych, modliłem się, medytowałem, wizualizowałem i czytałem, aż moje oczy płonęły, a mój umysł chwiał się pod potężnym, sprzecznym atakiem.
Rozwinąłem zdolności parapsychiczne, miałem spektakularne O B E, wizje i mistyczne doświadczenia. Zrobiłem duże postępy, ale wciąż potrzebowałem więcej. W końcu odrodziłem się i przemieniłem. Kiedy podniosłem moją kundalini do najwyższego poziomu, wtedy zagadka mojego życia stała się dla mnie oczywista. Ale podnoszenie kundalini samo w sobie nie przynosi natychmiastowego oświecenia. Kundalini musi być regularnie podnoszona i doskonalona, tak jak każda inna umiejętność. Kiedy kundalini jest podnoszona po raz pierwszy, powoduje to abstrakcyjne oświecenie, a nie rzeczywiste oświecenie. Wiecie wszystko, gdy kundalini jest podniesiona, ale nie możecie tego sobie uświadomić, kiedy powrócicie do normalnego poziomu świadomości, podstawowego poziomu świadomości w normalnym stanie czuwania. Nie ma drogi na skróty i nie ma sposobu, aby uniknąć całej ciężkiej pracy i ciężkiego doświadczenia życiowego niezbędnego do tego, aby abstrakty przeniknęły do twojego świadomego umysłu i fizycznej rzeczywistości. Wszystko to zebrało mi przebłyski większej duchowej rzeczywistości powyżej, z kilkoma kusząco abstrakcyjnymi fragmentami abstrakcyjnej wyższej prawdy wrzuconymi na dokładkę. Ale mój coraz silniejszy kontakt z większą rzeczywistością duchową dostarczył mi powodzi sprzeczności z powszechnie przyjętym modelem. Ten intelektualny ciężar rósł i rósł, gdy mój system wierzeń był rozciągnięty daleko poza swoje granice projektowe. Szybko zbliżył się do masy krytycznej. Zaproponowano mi rozwiązanie około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Miałem duże doświadczenie, w którym anioł, mistrz lub moje wyższe ja, trudne do powiedzenia, które i nieco dyskusyjne, objawiło mi się jako potężny obiektywny głos. Mógłbym to nagrać, gdybym miał pod ręką magnetofon, to było tak słyszalne. Byłem bardzo przytomny i wstałem. Właśnie wyszedłem z prysznica i miałem rozpocząć wieczorną medytację, około godzina dwudziesta pierwsza. To był najpiękniejszy głos, jaki kiedykolwiek słyszałem. Głęboki, bogaty, męski, elokwentny, kochający i mądry.
Atmosfera była intensywnie spokojna i bardzo potężna. Być może był to ten sam obiektywny głos, który przemówił do mnie kilka lat wcześniej, kiedy poinstruował mnie, abym zaczął uczyć się pisać. Ponieważ ledwo skończyłem ósmą klasę w szkole, był to nie lada wyczyn sam w sobie. Ciężko pracowałem i do czasu drugiej wizyty opanowałem już podstawy języka angielskiego i gramatyki. Mimo to wciąż czułem, że nie zrobiłem wystarczająco dużo. Ale bezpośredni kontakt z istotami duchowymi z większej rzeczywistości zawsze ma ten skutek, zwłaszcza gdy przychodzą do ciebie. Kropka. Głos poprosił mnie, abym usiadł, a następnie wyjaśnił mi wiele rzeczy, z których najważniejszą była rada, jak postępować w moim dążeniu do wyższej duchowej prawdy i wiedzy. Polecono mi, abym zdemontował mój system wierzeń, a następnie inteligentnie odbudował go od zera. Powiedziano mi, abym był zdyscyplinowany w moim podejściu i wykorzystał osobiste doświadczenie, logikę i zdrowy rozsądek do zbudowania nowego podstawowego systemu wierzeń, na którym będę mógł kontynuować moje dążenie do prawdziwego oświecenia. Podstawowy system wierzeń leży głęboko w podświadomym umyśle. Składa się to z zestawu konceptualnych filtrów i osłon mentalnych, które są fundamentalne dla fizycznej i duchowej egzystencji. Kształtują one i wpływają na Twoje myśli i percepcje, filtrując pomysły i inspiracje, dzięki czemu są one zgodne z centralnym tematem, zgodnie z Twoimi podstawowymi przekonaniami. Cała wiedza leży w Twoim sercu. Ale dostęp do tego jest niezwykle trudny. Wszystko musi przejść przez Twoje konceptualne filtry, zanim będzie mogło być postrzegane lub realizowane. Jeśli czyjeś podstawowe przekonania są nawet nieco wadliwe, informacje próbujące przejść przez nie zostaną zniekształcone lub zablokowane. Wyobraź sobie nowe prawdy jako delikatne sfery, a wadliwe filtry pojęciowe, sprzeczne przekonania jako grube trójkątne. Nowe prawdy są skutecznie blokowane. Jeśli ktoś je przytłumi, rezultatem są uszkodzone dobra, to jest pęknięte, zniekształcone lub niekompletne prawdy.
Dlatego, jeśli wyższa inteligencja próbuje przekazać sprzeczne nowe prawdy poprzez wadliwy system wierzeń, prawdy te są konceptualnie blokowane lub zniekształcane. Im większe będą fundamentalne błędy w systemie wierzeń, tym większe będzie zniekształcenie. Wszystkie rzeczy są równe, dlatego niektórzy ludzie mogą otrzymać inspirację, czy to artystyczną, muzyczną, naukową czy duchową, a inni nie mogą lub otrzymują tylko słabo. Podstawową koncepcją jest tutaj metoda naukowa. Nazywa się to sceptycyzmem o otwartym umyśle. Koncepcja, że tworzysz własną duchową rzeczywistość, nie jest niczym nowym. Wersję tej idei można znaleźć w wielu książkach filozofii duchowej. Ale uświadomienie sobie, jak to działa i zastosowanie go do własnego podstawowego systemu wierzeń w dążeniu do wyższej prawdy, wiedzy i doświadczenia, to zupełnie inna sprawa. Otrzymałem szczegółowe instrukcje, jak to osiągnąć. Następnego dnia usiadłem i sporządziłem listę wszystkich rzeczy, w które wierzyłem w odniesieniu do mojej duchowej rzeczywistości. Następnie przeanalizowałem i wymazałem wszystkie rzeczy, których tak naprawdę nie doświadczyłem ani nie udowodniłem dla siebie. Po wielu godzinach rozważań i rewizji skończyłem z bardzo małą listą. Wyglądało to mniej więcej tak. jeden. O B E jest prawdziwe, przez całe życie miałem projekcje astralne. dwa. Jasnowidzenie jest prawdziwe. Widziałem aury i wizje przez całe życie. trzy. Uzdrowienie jest prawdziwe. Zarówno dałem, jak i otrzymałem je, zobaczyłem i poczułem jego moc. cztery. Kundalini jest prawdziwa. Podniosłem swoją do najwyższego poziomu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i wiele razy od tego czasu. pięć. Ludzie i zwierzęta przeżywają śmierć. Widziałem wielu ludzi i zwierząt po ich śmierci i regularnie odwiedzam światy duchów. sześć sześć. Wyższa siła zajmuje się ludzką egzystencją i jej duchową ewolucją. Doświadczyłem tego wiele razy. Głos, który usłyszałem powyżej, jest tylko jednym z przykładów.
siedem siedem. Anioły, mistrzowie, bóstwa i dobre duchy są prawdziwe. Wielokrotnie wchodziłem w interakcje z tego typu istotami. osiem. Złe duchy są prawdziwe. Doświadczyłem poltergeistów i ataków psychicznych, byłem opętany przez demony i egzorcyzmowany oraz pomogłem wielu ludziom i dzieciom z podobnymi problemami. Odeszli osobowi przewodnicy duchowi, chociaż nauczyłem się wierzyć, że go mam. Nigdy tak naprawdę nie spotkałem się z nim ani otwarcie się z nim nie komunikowałem. Zniknęło zaangażowanie duchów we wszystko, co duchowe i psychiczne, nie miałem trudnego doświadczenia, aby to poprzeć, tylko niejasne założenia. Zniknęły pojęcia takie jak karma i reinkarnacja. I zniknęła cała zorganizowana struktura duchowa nad nami, w którą nauczono mnie wierzyć, nie miałem prawdziwego dowodu, że to było dokładne, ale miałem doświadczenia przeciwne. Wziąłem sobie do serca radę, którą otrzymałem. Nauczyłbym się żyć tą nową drogą prawdy i stosować ją w moim życiu. Moja ostateczna lista była prawdziwa, ponieważ osobiście doświadczyłem wszystkiego na niej. Zgodnie z instrukcją opierałem się na tym, co było prawdziwe, i odrzucałem wszystko inne. Powiedziano mi, żebym odłożył na bok elementy możliwej prawdy, dopóki nie zostaną udowodnione lub obalone. Jednak łatwiej to powiedzieć niż zrobić i wszedłem w coś, co mogę opisać tylko jako duchowy szok. Ale jeśli w ogóle miałem to zrobić, zgodnie z instrukcją, musiałem przejść całą drogę. Z czasem wypracowałem dla siebie nieco lepszy system. W moim sercu miałem swoje podstawowe przekonania. W lewej ręce, trzymanej szeroko z boku, miałem swoją prawdopodobną listę rzeczy, które prawdopodobnie były prawdziwe, ale potrzebowałem osobistego doświadczenia i lub logicznych dowodów opartych na doświadczeniu, zanim mogłem przenieść je do mojej sekcji podstawowych przekonań. Dodałem również listę możliwości, którą trzymałem szeroko w prawej ręce. To były rzeczy, które uważałem za możliwe, będąc otwartym sceptykiem.
Czekałem na nowe doświadczenia lub dowody, aby przenieść je na moją prawdopodobną listę i tak dalej. Ten układ, który jest oczywiście analogią, utknął i nadal używam tego systemu dzisiaj. Reinkarnacja, na wypadek, gdybyś się zastanawiał, mocno znajduje się na mojej prawdopodobnej liście. Dzieje się tak dlatego, że mam pewne osobiste doświadczenia, które wydają się odnosić do przeszłych i przyszłych żywotów. Ale potrzebuję więcej, aby wziąć to do mojego podstawowego systemu wierzeń. Reinkarnacja jest prawdziwa w tym sensie, że wszystkie żywe istoty reinkarnują się. Ale jest w tym więcej złożoności niż na pierwszy rzut oka. Reinkarnacja ma zarówno aspekty biologiczne D N A, jak i aspekty duchowe. Z czasem ten nowy podstawowy system wierzeń osiadł we mnie wygodniej. Przezwyciężyłem swoją pustkę i zacząłem wypełniać moją bolącą pustkę praktyczną prawdą i wiedzą. Od tego momentu, powoli i pewnie, wszystko zaczęło się łączyć w moim życiu i mieć sens. Zgodnie z instrukcją zacząłem pisać dziennik moich myśli i pomysłów. Wykorzystałem proces pisania, aby pielęgnować mój wewnętrzny geniusz, aby uwolnić przepływ inspiracji między moją fizyczną jaźnią a moją wyższą jaźnią. Ten przepływ muza, jak mi powiedziano, został zablokowany nie tylko przez moje wcześniej wadliwe filtry pojęciowe, ale także przez ogromne różnice w świadomości między poziomem świadomości mojego normalnego przebudzonego umysłu, mój podstawowy poziom świadomości, a bardziej rozrzedzonym i abstrakcyjnym poziomem, na którym znajduje się moje wyższe ja. Ta luka jest nieco wypełniona podczas medytacji w odmiennym stanie. Zamieniłem moje pytania bez odpowiedzi w artykuły w czasopismach i blogach. Zawierały one wszystko, co empirycznie wiedziałem, że jest prawdą na każdy temat. Znalazłem się w wielu logicznych napisach i znakach zapytania, aby reprezentować luki w mojej wiedzy. Użyłem procesu pisania o rewizja, sen, rewizja, sen i tak dalej, aby wyłudzić prawdę z moich snów i z głębokich zakamarków mojego wyższego duchowego ja. Zgodnie z instrukcją zacząłem zamykać się w ciemnym, cichym pokoju na kilka godzin, odkrywając głęboki nowy poziom głębokiego transowego myślenia. Myślałem, śniłem, medytowałem i pisałem o pozornie niezgłębionych, tajemnych sprawach. Z czasem zacząłem otrzymywać inspirujące pomysły. Moje sny i wizje płynęły z błyszczącymi wskazówkami, maleńkie kawałki układanek, które próbowałem zbudować. Moje logiczne i inspirujące procesy zaczęły działać w nadgodzinach, o wiele potężniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Wiele razy budziłem się podczas snu, zmuszony sięgać po długopis i papier, aby zapisać nowe pomysły. Przyziemne rozmowy i wydarzenia wywołały intelektualne burze poprzez wywołane przez nie skojarzenia mentalne, co wymagało znacznie gorączkowego robienia notatek, gdy inspirujące pomysły pojawiały się jak lśniące delfiny wyskakujące z mętnych wód mojego podświadomego umysłu. Ta metoda systemu wierzeń dobrze pasowała do mojego osobistego doświadczenia. W tym momencie stałem się dość szamańskim i znałem moc znaków, wróżek, synchroniczności i zbiegów okoliczności. I to było częścią mojego problemu. Szedłem jedną nogą w świecie fizycznym i jedną nogą w większej rzeczywistości. A te nie są kompatybilne bez względu na to, jak daleko próbujesz je rozciągnąć i zgiąć w kształt. Zaakceptowałem ten proces i zacząłem z nim pracować. Czułem się, jakbym się odrodził. W ten sposób opracowałem moją koncepcję Catch Basket. W ciągu dnia ustawiam kosze z połowami, zastanawiając się nad pytaniami bez odpowiedzi. Są one przynęty bogatymi okruchami osobistego doświadczenia, kuszącymi pomysłami i soczystymi kawałkami logiki. Rano sprawdzam je pod kątem owoców, które zostały do nich wrzucone z góry. Nagrywam wszystko i dodaję każde małe żniwo do moich artykułów pytających. Wkrótce zaczęły się one rozwijać i wypełniać tajemnicze luki. I właśnie dzięki temu poznałem wielką prawdę. Pozostając w pytaniu. Zamiast próbować odpowiedzieć na pytanie lub problem własnym zasobem faktów i wiedzy, nauczyłem się pozostać w pytaniu.
Jest to potężne, ponieważ otwiera drogę do tego, aby prawda ześlizgnęła się do twojego umysłu i dała ci prawdziwą odpowiedź. Prawdę mówiąc, moja praca uczy mnie tak samo, jak uczy tych, z którymi się nią dzielę. Z biegiem lat, odkąd rozpocząłem ten proces, moje repozytorium koszy połowów zaczęło jęczeć dojrzałymi ezoterycznymi owocami. Zgodnie z instrukcją zacząłem wlewać je do artykułów, samouczków i książek, które w końcu zacząłem pisać. Przez lata, odkąd zaczęła się moja tajemna zagadka, mój inspirujący proces przerodził się w precyzyjnie dostrojony subtelny mechanizm. Teraz, jeśli mam poważne pytanie, odpowiedź zawsze przychodzi do mnie. Czasami pojawia się natychmiast, czasami za parę dni, czasami za parę miesięcy, a nawet lata później, ale wskazówki, które prowadzą mnie do odpowiedzi, zawsze przychodzą. To dało mi motywację i cel, a także coraz większą fascynację tą wspaniałą rzeczą, którą nazywamy życiem doczesnym. Niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, nie mogę się doczekać, aby żyć nią z wielkim zainteresowaniem. Kiedy zacząłem prowadzić warsztaty na żywo i wchodzić w interakcję z ludźmi, odkryłem nowy poziom uczenia się. Odkryłem, że podczas wykładania i odpowiadania na pytania wpadałem w stan muzy, w którym łaska przepływała przeze mnie. Rozumiem przez to, że przychodzą do mnie pomysły, odpowiedzi i słowa, o których nigdy wcześniej nie myślałem, wywołane sytuacją, tematem lub pytaniami. Tak więc, nauczając, ja również się uczę. Nawet pisząc i edytując to dla nowego programu podnoszenia Kundalini, który odkrywam, że nowe pomysły wślizgują się do mojego umysłu. To bezcenny prezent i mam nadzieję, że wkrótce sam go doświadczysz. Mam nadzieję, że powyższe wyjaśnienie tego, skąd pochodzę, jest pomocne dla ludzi, którzy mogą zmagać się z własnymi przekonaniami. Nie jest ani moją intencją, ani moją radością rzucanie wątpliwości na czyjeś szczere teorie i przekonania. Ale jeśli moja praca powoduje dyskomfort w systemie wierzeń, to jak solidne były twoje przekonania na początku? Podczas gdy wiara jest potężnym i naprawdę bezcennym klejnotem, jeśli ktoś przyjmuje coś na ślepo, ryzykuje zanieczyszczenie swojego podstawowego systemu wierzeń przekleństwem bezmyślnego dogmatyzmu, nieścisłości i fałszu.
Proszę zachować otwarty umysł na możliwości, które tutaj przedstawiłem. Popularny paradygmat duchowy New Age zawiera wiele pięknych, pocieszających filozofii i prawdy. Ale może spaść dość źle w sensie praktycznym, zwłaszcza gdy zostanie zastosowany do ciemnej siły i nadprzyrodzonych problemów. Jeśli trzymamy się tego modelu, rozwój nowych koncepcji i gromadzenie wyższych prawd duchowych stają się praktycznie niemożliwe. Parametry obecnych popularnych modeli duchowych po prostu na to nie pozwalają. Z tego powodu wielu ludzi nagina dziś zasady i wymyśla skomplikowane wyjaśnienia, aby obejść te problemy, jednocześnie dogmatycznie trzymając się popularnych przekonań. Ale ta zwiększona złożoność uniemożliwia bardziej bezpośrednie podejście. Prowadzi to do zaciemniania i propagowania systemów wierzeń oraz nieskutecznych metod. Mała rada. Kwestionuj wszystko, zwłaszcza święte krowy dogmatów i wszystko, co jest brane za pewnik. Zawsze myśl samodzielnie. Eksperymentuj i ucz się ze wszystkiego, co życie ma ci do zaoferowania. Słuchaj i rozważaj mądrość innych i próbuj ich pomysłów, tak jak możesz przymierzyć ich płaszcz do swojego rozmiaru. A przede wszystkim buduj swój własny podstawowy system wierzeń z kroków własnego osobistego doświadczenia życiowego, gdy kroczysz ścieżką mistrzów. Dla osobistego doświadczenia plus logika i rozum jest ścieżką mistrzów. Autor Robert Bruce. Dziękuję za wysłuchanie.